La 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 love is love.
Cześć kochani, witam Was w kolejnym piętnastym już odcinku ze zdrapkami na moim kanale. Mamy czwarteczek, więc jak co tydzień zapraszam Was na nowy zdraping i dzisiaj będzie nowość, a właściwie siedem nowości, bo przed Wami, proszę bardzo, siedem zdrapek najnowszych, które wyszły kocha czy lubi, także ja jestem bardzo ciekawa i mimo, że jestem jeszcze chora troszeczkę, to postanowiłam nagrać ten odcinek, aby Was nic nie ominęło. I teraz jeszcze odpowiem na takie pytanie, które ostatnio mi zadawaliście, e, dlaczego raz jest inny numer odcinka, raz inny, bo są zdrapki podstawowe w czwartek o siedemnastej i zdrapki za łapki za Waszą aktywność, aczkolwiek czasem po prostu e, te odcinki się tak e, układają, że po prostu w czwartek lądują zdrapki za łapki, więc ta numeracja troszeczkę się miesza. Już nie będę z tego rezygnować, mamy tutaj podstawowy piętnasty odcinek, e, więc co? Dzisiaj jest dużo zdrapek, zobaczymy, czy nowa zdrapka przyniesie nam szczęście, zobaczymy, o co w niej chodzi. Także zabieram Was do mojego stołu i pamiętajcie, że jeśli lubicie oglądać zdrapki ze mną, e, no to łapeczka w górę oczywiście, no i co? I zapraszam do oglądania. Ok, mamy nasze zdrapki. Każda zdrapka kosztowała jeden złoty, więc za całość dzisiejszego odcinka przeznaczyłam siedem złotych. No i zobaczymy zaraz, o co chodzi w nowej zdrapce. Okej, tak wygląda już w pełnej okazałości zdrapka kocha czy lubi. Zdrapka wyszła z okazji pewnie walentynek. I zobaczmy, o co chodzi w tej zdrapce. Zdrap pole sprawdź. Odczytaj słowo kocha lub lubi. Jeśli odkryłeś słowo kocha, wygrałeś kwotę z pola kocha. Jeśli odkryłeś słowo lubi, wygrałeś kwotę z pola lubi. Wow! No to nieźle nakombinowana zdrapka, no ale zobaczymy, o co chodzi. Także ja zabieram się za zdrapywanie. Dzisiaj zdrapuję okolicznościową dwójką i co? Zdrapujemy słowo sprawdź i zobaczymy, czy coś tam się kryje. I jest, proszę bardzo, lubi. Jest słowo lubi, proszę bardzo. Chyba tak, czyli wygraliśmy coś i z tego, co się orientuję, szukamy teraz naszej wygranej w słowie lubi. I wygraliśmy zero złotych. Wow! Słuchajcie, wygraliśmy zero złotych. Także no, czyli nic nie wygraliśmy. No, czyli radość była krótka. No, ale niestety myślałam, że jednak to już będzie oznaczać wygraną. A tu niestety nie. Także zobaczmy, co by było, gdybyśmy wygrali kocha. To byśmy wtedy wygrali czterdzieści złotych, ale niestety, słuchajcie, no w pierwszej zdrapce zero złotych. Okej, kolejna szansa. Teraz może, słuchajcie, zobaczmy, co jest do wygrania, żeby nie było zaraz zaskoczenia.
Pod kocha mamy trzydzieści złotych, a pod lubi mamy zero złotych. Czyżby znowu było lubi? No i zobaczymy, lubi nas czy kocha? Lubi nas, słuchajcie, czyli znowu nic nie wygraliśmy. Troszeczkę w kulki leci, słuchajcie, z nami ta zdrapka. Czyli znowu nie wygraliśmy nic, wygraliśmy zero, czyli mamy już dwa zera. Okej, trzecia szansa. Ja liczę, że jednak coś wygramy, słuchajcie. W końcu może będzie kocha, a pod kocha jakieś pieniążki, nie tylko zero. I mamy kocha. No okej, mamy kocha. No i zobaczmy, czy tam jest coś do wygrania. Zero! Słuchajcie, zero! Mniej niż zero kocha, a pod lubi było sto złotych. Słuchajcie, no teraz mogła być lubi. No ale niestety klapa. Czwarta szansa. Zdrapka jest naprawdę bardzo ładna pod względem graficznym, ale zdenerwuję się, jeśli nam się nic nie uda wygrać. No dobra, sprawdźmy, yy, czy kocha, czy lubi. No kocha, no kocha, kocha. Yy, a pod kocha jest zero złotych. <laughs> Normalnie śmiać mi się chce, śmieszna ta zdrapka. A gdyby nas lubił, to by było czternaście tysięcy, czyli główna wygrana, ale on nas kocha i nie wygraliśmy nic. Tylko co to za miłość jakaś bezcenna. No cóż, no cóż, no cóż. Szansa numer pięć. No i dobra, tym razem znowu sprawdźmy, co jest pod kocha. dwa złote. A pod lubi jest zero złotych, więc co obstawiacie? Lubi czy kocha? Lubi czy kocha? No wolałabym, żeby jednak kochał tutaj. Jest! Kocha nas! Słuchajcie, mamy dwa złote. Udało się coś wygrać, już myślałam, że nie będzie nic z tego, ale jest dwa złote, jedna zdrapka, jedna wygrana. Póki co jeszcze przed nami dwie szanse, ale już coś jest. To jeszcze raz sprawdźmy tą metodą kocha, lubi, zobaczmy, co tam za kwoty się kryją. Mamy zero złotych, a pod lubi mamy sto złotych. No, teraz bym wolała lubi, no ale co tam mamy w środku? No mamy kocha, czyli mamy zero złotych, więc no niestety nic nie mamy, nic nie wygraliśmy. Ostatnia szansa. Kocha czy lubi? Sprawdźmy, czy kocha, czy lubi. Lubi. No i dobra, najpierw zobaczmy, co by było, gdyby nas kochał. To by było trzydzieści złotych, także nie małe pieniądze, a że nas lubi, to mamy zero złotych. Także lubi nas mniej niż zero. No cóż, no cóż. Okej, siedem zdrapek kocha czy lubi za nami. Nowa zdrapka odkryta przeze mnie. No i przyznam wam szczerze, że przy pierwszej zdrapce była nadzieja, że słuchajcie, pierwszy wyraz już tam lubi, już będzie wygrana, a tam zero. No i tych zer było całkiem sporo, jak zresztą widzieliście. No ale raz udało nam się wygrać dwa złote, więc jesteśmy stratni pięć złotych, więc szału nie ma. E, ale kocha. No to chyba najważniejsze, zobaczymy. Jeszcze będziemy próbować szansy w tej zdrapce w innej kolekturze.
Bo zaintrygowała mnie ta zdrapka, choć troszeczkę mnie zdenerwowała jak na początek, mogłaby przynieść troszeczkę większą wygraną. No ale okej, ja jestem zmotywowana do działania, e, także jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, no to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby być ze mną zawsze na bieżąco i widzimy się już w kolejnych odcinkach na moim kanale. I jeśli macie jakieś propozycje co do zdrapek, e, pomysłów na zdrapywanie, no to oczywiście piszcie mi w komentarzach. Ja chętnie skorzystam z Waszych rad i widzimy się co w kolejnych odcinkach. Pa, pa!